Często jestem ostatnio pytany, co sądzę na temat zamykania stadionów i walki rządu z kibicami czy też kibolami. Pytano mnie o to w mailach, na forach, czy pod stadionem Legii Warszawa przed meczem z Koroną, przed tym zamkniętym dla publiczności meczem z Koroną, pytali mnie protestujące tam kibice Legii, na szczęście w sposób łagodny, choć wiadomo, że dziennikarze nie są teraz wśród nich bardzo popularni, sądząc po tych hasłach, jakie wykrzykują, a na drzewach zamiast liści będą wisieć żurnaliści. To i tak takie najłagodniejsze hasło i najmniej obraźliwe. No więc moje zdanie jest takie. Trzeba walczyć z chuligaństwem na boiskach, ale nie metodami, jakie podjął rząd. Nie zamykaniem stadionów. Ta decyzja była dla mnie takim wielkim wyrazem bezradności rządu, że coś koniecznie trzeba zrobić po tych wydarzeniach w Bydgoszczy, do których nie powinno być, na które nie powinno być miejsca, do których nigdy nie powinno dojść, ale festiwal spychologii, festiwal zrzucania winy na innych, jaki nastąpił po tym spotkaniu, po tym haniebnym incydencie, był po prostu godny tego wszystkiego, co się dzieje w naszym kraju, we wszystkich innych dziedzinach. Okazało się, że nie jest winny ani wojewoda, który dał zgodę na ten mecz, licząc na rozsławienie Bydgoszczy i siebie samej, bo to pani wojewoda, jak mówiła, i policja, która najpierw dała zgodę, potem ją cofnęła 7 dni przed spotkaniem, kiedy już trzeba było go rozegrać, PZPN, który oczywiście jak zwykle umył ręce, a moim zdaniem idealną decyzją w tej sytuacji byłoby, wiedząc, że w finale Pucharu Polski zagra Legia z Lechem, dwa tak specyficzne kluby darzące się taką, tak to ujmijmy, szorstką przyjaźnią, trzeba było zdecydować się na rozegranie tego spotkania nie w jednym meczu, ale w dwumeczu. Mecz w Warszawie bez udziału kibiców Lecha, mecz w Poznaniu bez udziału kibiców z Warszawy. Metodą losowania wyłonić, kto pierwszy gra u siebie i wtedy w ogóle byśmy się nie zastanawiali, nie byłoby tych skutków, nie byłoby tych oglądanych w całej Europie, a nawet na całym na świecie zdjęć równo rok przed Euro 2012. Przez to my wszyscy w Polsce mamy problem i przez to rząd musiał coś zrobić, co podjął decyzję o zamknięciu dwóch najbezpieczniejszych stadionów w Polsce, o skarceniu dwóch klubów, z których jeden, akurat Legia, próbowała walczyć z chuligaństwem na stadionach. Próbowała i przegrała tą walkę, poszła na kompromis z kibicami, z chuliganami, cofnęła zakazy stadionowe. Teraz jeden z nich odwiesiła.
Oba kluby straciły mnóstwo pieniędzy, około miliona złotych tą decyzją sądu. Kiedy słyszę w radiu rzecznika rządu, który mówi, że owszem, Legia próbowała walczyć, przegrała tą walkę, ale teraz rząd jej pomoże właśnie w ten sposób, zamykając stadion i sprawiając, że integrują się ze sobą wszyscy ci kibice, którzy chodzą na stadion, a chuliganami nie są. To jest naprawdę garstka, którą rząd, policja, prokuratura powinna wyłapać i indywidualnie ukarać, jeśli ktoś na taką karę zasługuje. Tak to widzę. Strasznie nie podoba mi się odpowiedzialność zbiorowa podejmowana wobec kogokolwiek w jakiejkolwiek sprawie, a tu w tym przypadku odpowiedzialność zbiorowa sprawia, że wiele środowisk odwraca się od słusznej walki o spokój na stadionach, o bezpieczeństwo, o to, żeby kluby nie były we władaniu, no nie wiem, takich hersztów, kiboli, zupełnie takich samych jak przywódcy związków zawodowych w wielkich państwowych zakładach pracy. Dopiero co mieliśmy bójkę starcia z policją, ochroniarzami w KGHM-ie związkowców, którzy żądali podwyżki 300 zł, podczas kiedy szefowie związków licznych w tych spółkach Skarbu Państwa zarabiają ponad 200 tysięcy złotych rocznie i dokładnie tak samo jest z hersztami kiboli, którzy trochę uwłaszczają się na tych klubach, to oni rzeczywiście najwięcej zarabiają, wykorzystując zapaleńców jako takich swoich żołnierzy, jako takie swoje mięso armatnie do walki z klubami, czy też do walki z władzami miasta, czy tutaj wręcz rządem, co chętnie podchwytują politycy opcji akurat sprawującym władzę obecnie przeciwnym. Dlatego uważam, że to był postrzał we własną stopę, ta decyzja. Ciężko rządowi kibicować, ciężko z nimi iść ramię w ramię w walce, w słusznej walce. Rozmawiałem z Aleksandarem Vukoviciem, byłym kapitanem Legii, obecnie pomocnikiem Korony Kielce, charyzmatycznym zawodnikiem, Serbem, który opowiada, który bardzo jest Polsce życzliwy i chwali naszych kibiców. Mówi, że podobnie jak w Serbii, Polska ma wspaniałych kibiców, może nawet najlepszych w Europie i udowodnią to na Euro 2012 bez wątpienia. Natomiast tak jak i oni w Serbii, mamy problem z chuliganami, z małą grupą, która powinna być wyeliminowana w prosty sposób, bo to są osoby, których można policzyć, może nie na palcach jednej ręki, ale jest to grupa absolutnie policzalna. Natomiast Polska popełnia te same błędy, co Serbia, nie tędy droga i niestety nie jestem dzisiaj w stanie przewidzieć ani też obstawić, kto ten konflikt wygra, czy w ogóle uda się go wygrać przed Euro 2012, czy Nasze stadiony będą spokojne, bezpieczne. Akurat zamknięto dwa najbezpieczniejsze, więc kompletnie nie jestem w stanie przewidzieć, jak ta wojna się dalej rozwinie.